Siem.
Siemka, jestem Domi i witam Was w moim pierwszym filmiku.
No kurde.
Dzisiaj będziemy przechodzić mapkę Escape razem z...
Olek 542, siema.
Mła, truskaweczka.pl.
No.
No. Dobra, to ja przeczytam zasady.
Ja zbieram diaksy.
Dobra, spoko. Tak.
Ulala, ja będę ten.
Witaj na mapce Escape. 1. Kropka. Nie niszcz niczego. 2. Kropka. Diamenty to punkty. 3. Kropka. Nie hatuj. Nie cheatuj. <laughs> 5. Kropka. Możesz robić dzień za pomocą timeset 8. Dobra. 6. Kropka. Graj na Ace.
Easy.
Ej, dobra, idziemy.
Ace piszę.
Co tu jest napisane?
Czekaj, czekaj, ja biorę sobie ze... O, ja ze...
Dobra, nie rozumiem tego, ale dobra, idziemy.
Patrzcie, mam złoty hełm. Dobra, tutaj jeszcze piszę.
Fajnie.
Gracz 1. Mapa by... Nie będę nikogo reklamował. Dobra, biegniemy.
No idźcie dalej.
Ale mam strzał, mam prawie stak strzał.
O, ale... Hop, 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 hop. Ej, co jest?
Mam 47.
Za co? Ej, w ziemię wpadłem, ratunku.
Ej, nie bijcie, poczekajcie, poczekajcie, bo ja mam takiego laga.
A to...
No, ja na was czekam.
O matko, znowu wpadłem do jakiejś dziury. Weźcie mnie z tej dziury.
Ej, słuchajcie, tutaj jest labirynt.
Ej, dlaczego ja wpadłem do dziury?
Jak podejść do dziury, jak tu stoisz, cioto?
Nie, ja jestem pod ziemią.
Dobra, Ola, przestań.
Dobra, idziemy w labiryncie. O,
Dalej, chodźcie.
No.
skrzyneczka. Ej, poczekajcie.
Zaraz będę.
Ej, Ola, ty zbierasz, rozumiem, diaksy, tak?
Tak.
Z której strony to się wchodzi? A, z tej strony. A mnie zlagowało.
Chodź.
Dobra, idziemy dalej.
Ej, i tutaj jest labirynt, tak może fajnie by było,
No chyba nie. Zawsze lewo.
Ej, mam skrzyneczkę, mam już 3 diaksy.
gdybyśmy się rozdzielili.
Ja też mam 3 diaksy.
Ej, ja zbieram.
Dobra.
Ej, mam wyjście, mam wyjście. Patrzcie tutaj. Ej, chodźcie tutaj. O, do mnie dobrze idziesz tutaj i tam, tutaj. Tam jest wyjście.
Okej. O, fajnie, parkour.
Olek, tutaj za mną chodź.
No ratunku, ja się... O, jesteś.
O, tędy i tutaj, tędy i tędy i tędy i tędy i tędy i tutaj.
A ile mieliśmy skrzynek?
Ej, czekaj na nas.
No, spoko, ja już tutaj próbuję parkurować.
Masz diaksy.
Parkour.
Diaksy. Tam są diaksy.
Kurde, skoczyłam już na drugi klocek, to mógł być mój rekord.
Wow. Łe!
Ale mnie laguje, muszę sobie zmniejszyć ustawienie.
No mnie tak samo właśnie.
A to jest escape, więc może być na najmniejsze.
Nie, ale nawet dobrze, bo ostatnio jak pamiętam nagrywaliśmy Escape'a, to było strasznie, strasznie miałam lagi przy tych pistonach tam.
O matko, ja mam tylko 13 FPS-ów.
Haha, zobaczcie, gdzie jestem.
A ja mam 15.
No wyjdź stąd ktoś, ja tu chcę skoczyć. Nie, ale laga dostałam.
Jakiego laga? To mi cię uderzyła.
No właśnie.
Oż ty! Ty.
O.
Ty, ty, ty.
Szkoda, że nie mam łuku, bo mam 57 strzał.
A ja 37.
Czy spadaj stąd.
No kto mnie tu bije?
Ej, no, dobra. Ła. Ej, dobra, ja mam 2,5 serduszka. Nie, nie chcę nic mówić.
A nie wziąłeś sobie jabłuszek?
A wziąłeś żarty?
Co?
Nie wziąłeś sobie jabłuszek?
No wzięłam sobie jabłuszka i właśnie No ja!
O ja! Co to głupi parkour.
Kto mnie zwalił?
Dolek! A kto?
No kurde, nie mogę na pierwszy.
Ej, dobra, ej, to może gramy według takiej zasady, że osoba, która przejdzie pierwsza, to pozostałe mogą się po prostu do niej tepać, co?
Jeżeli ktoś przejdzie to, ale dobra.
No.
Bo my jesteśmy cieniacy! Jestem tu, jestem! Jestem bardziej... Fuck!
<laughs>
Oż ty!
No ja!
Ty, zabiję!
<laughs>
Była! Spierdzielaj stamtąd!
Tam trzeba przecież na tym. No Ola, weź się ogarnij z tym biciem twoim. Wszystkich zwala.
Tato, on mnie zwalił tam skąd... Gdzie on jest?
Wow.
Nie!
Jest!
No kurde, no.
Fuck.
A może stamtąd gdzieś łuk wyleciał jakiś? Spadaj.
U mnie już nikt nie dosięgnie. Ha, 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 ha.
Ty, gdzie ty polazłaś?
No jeszcze troszkę, ale uwaga, bo tam będą drabinki.
Jak drabinki. O matko.
No nie wiesz, co to drabinka jest?
Nie wiem, jak wygląda.
Aha.
No nie! Ty, ty.
No nie! Jezus.
Domi, hejo!
Normal.
Ja pierdzielę, to co będzie potem?
A to jest pierwszy pokój. To i
Gdybym wiedziała...
Jestem!
tak lepiej idzie nam niż któremu i
Nie! Teraz won, won, idźcie stąd. Nie! Jestem tu!
Dobra, Olka nie będę spychać.
O, dzięki za łaskę.
<laughs> Proszę.
No kurde! No kurde! Dlaczego ja tak lamię w to? Dobrze, że tutaj lawy nie ma.
Ej, nie spychajcie mnie. No ja pierdzielę.
Nikogo nie spychnąłem.
Ja! No ty! Ja
<laughs>
Nie bij mnie!
Jest.
Ola, pamiętaj, zaprezentuj się ze swojej dobrej strony.
Nigdy!
Nigdy! Przenigdy.
Domi bonus!
Patrzcie, gdzie jestem.
Cheater.
Nie!
Jestem najwyżej.
Wszystko jest na nagraniu.
Gdybym wiedziała, jak zrobić cięcie. <laughs>
Cięcie wciskasz tym samym, co przycisnąłeś, albo robisz...
No, Olek, to wiem, ale potem to trzeba, wiesz,
No.
Byłam tak wysoko.
zmontować.
No ja też byłem wysoko, wyżej niż Domin. Nasza truskaweczka się cieszy, bo wskoczyła na piąty schodek.
Nieprawda, ja byłam tu, gdzie Domi teraz właśnie spadła.
Ło!
To ja zrobiłam?
Ej, kto mnie stuknął?
<laughs> Ja ją w locie tryknęłam.
Jaka lama mnie stuknęła?
Ola, truskaweczka.
Ale ja cię w locie!
Cicho, bo ja tutaj teraz nie pamiętam.
Przecież w łóżku się odrodziłaś.
Ta, w łóżku ty.
A gdzie?
Domi, zrobisz vloga?
No chyba cię coś boli.
To jest za, żeby Domi zrobiła vlogaska, łapka w górę i piszcie w komentarzach.
Ej, kto mi zabrał...
Ja ci daję już, masz Domi.
No ja! No nie, to jest chamstwo, po prostu byłem do góry i musiałem spać znowu.
Teraz będziemy się tu trudzili przez najbliższy... Patrzcie, gdzie jestem, żebyście to zapamiętali, widzicie?
No.
Wow, Ola! <laughs>
Widzicie? Ale patrzcie.
No patrzymy, patrzymy.
I patrzcie, gdzie jestem, patrzcie, patrzcie.
Olek,
Sio.
I to by było tyle.
zepchnij ją.
Idź, idź. Poszedł, poszedł.
Nie, Olek, tylko spróbujesz.
No dalej.
Jestem!
Ale cię tutaj teraz zepchnę. <laughs> Ła! Ej, nie, dobra, koniec spychania już, bo już tak trochę nie wypada, nie?
No kurde, się wściekam zaraz.
Co tam?
No, przechodź dalej, dalej.
Ja nie umiem na ten tu teraz klocek skoczyć.
No, się wściekam.
Parkurujesz.
Jestem! Fuck, fuck, ja pocisnęłam tamto.
Parkurujesz.
Mam za duże lagi coś, kurde no.
Też mam lagi.
To wyłącz frapsa.
No flag w tym, fraps, czy jak to tam mówię to.
Flap.
No.
Fuck. Ja mam taki lagi, jak skaczę potrójnego skoka!
Jezusie!
O, to sobie wyłączymy.
Potrójnego?
Potrójnego, no.
Aha.
Wyłączymy.
No chodzi o to, że na trzy kratki, czy tam na dwie. Od tego, teraz tutaj tamtego. Tego spaliłam.
Kurde, ale się dziwnie gra.
Ej, ja mam nawet małe lagi.
No ja mam duże lagi.
A ja mam bardzo małe lagi.
Nie. Już włączyłem i mi się...
Fuck, ej, nie, no ja nie mogę, tam nigdy nie wskoczyłem, zagaduję, że będzie połowa odcinka.
Ej, już jest 18:35.
Skakanie pod górę.
<laughs>
Dobrze ci tak.
Jezus, teraz nie mogę wskoczyć na tego klocka. No nie, no ja się
Ja też właśnie nie mogę. Coś on tam pisze, więc uwaga. Żal.
Ale żałosne.
Głupi cheater.
Dostałem nowe jabłko. Moc.
Ej, nie ma tak.
Olek.
Co nie ma? Co nie ma?
Jezu, co to są za cheaty.
Poleciał do góry?
Nie. Skaczę sobie.
No, ale ta, na gamę modę, nie? Jabłuszek już zabrakło. Ja pierdolę.
Ty patrzcie, gdzie jestem.
Fuck. Olek, ty nagrywasz?
Wow, Olek na gamę modę to ja też potrafię.
No kur...
Olek, ty nagrywasz?
No tak, a nie co mam robić.
Ej, Ola?
Ej, czemu mi tu podłogę rozwaliliście?
Ej, co się stało? Olek! No Olek, Jezu!
Tam za trudno jest do góry.
Co?
Za trudno.
Ja tego zaraz nie wstawię, jak tak jeszcze raz będzie.
A mi to wisi, ja wstawiam to na swój kanał.
Jestem! Dobra, ej, Domi, zapisz jakoś tu set homa, da się tu set homa ustawić?
Nie, bo wyłączone jest.
Set home, nie ma.
Ja pierdzielę.
No wiem.
Ej, dobra, ja mam jedno serduszko, nie?
Fuck!
Ej, da ktoś jabłko?
Tak ja ci dam, proszę, masz.
Bo ty masz jeszcze moje jabłka.
Aha, no tak. Skacz sobie po...
No.
Nie, ja po nie skaczę.
Chciałaś mnie wydymać.
Moje? <laughs>
Wydymać mnie. Ej, no, ej, no. Kurwa.
No co ten pajac zrobił?
Się wkurwiłam. Co za cheater.
Nie wiem czemu, ale nie mogę mu GM-a wyłączyć.
A ja nie mam G.
Bo on ci wyłączył chyba opa, nie?
Nie.
Tyle, że ja nie mam GMA, nie?
Ja pierdzielę!
No w dupę!
A! <laughs>
Nie, ja się wściekam, kurde.
Mam kaszelek.
Sio.
I fly!
No widzimy. A ja spadam.
Dobra.
Ło!
Można powiedzieć, że przeszliśmy to po tylu próbach.
No. Ty
Dzięki, ktoś mnie wrzucił ja, no właśnie.
przeszedłeś to na gamę modę, Olek.
Fuck, on trafił w to, chciałam go zrzucić.
Ale ja przyszedłem. Dobra. Dla jednego, dla dwóch graczy. Co? Nie tak.
Ej, dawaj, Olek, tepaj, bo my tego nie przejdziemy.
Ale ja już jestem dalej, dalej, tepaj się do nas. Dalej, to jest dla jednego gracza i dla dwóch graczy. Dobrze przeczytałem, nie?
Ej, dla dwóch wchodzimy, będziemy jako trzech.
Ja wchodzę dla jednego.
Aha, to ja w takim razie...
Ej, to mi to wejdziemy dla dwóch, on wejdzie dla jednego.
No wytyfy!
Okej.
Tu jest parkour znowu.
Ja jestem gracz drugi.
Okej, to wchodzimy, nie? Wbijamy.
Mam dwa stowny
No to jest chamstwo.
Stowny.
i wągla.
To dawaj, zrób coś, bo ja tutaj jestem uziemiona.
Płytkę ci zrobię, tam guzika.
A co tam u ciebie, Olek?
No mam parkura.
<laughs> Jak mu się trafiło.
Trzymaj. Masz guzik.
Trudny nie jest. Jeżeli w końcu będę mu umiał skakać.
Aha, tej, ale ciężko.
Ale mi się drukarka rozwaliła.
Nie, mówię do Oli.
A co wy musicie zrobić?
Nie, my tutaj mieliśmy takie, wiesz.
Ej, czekaj na mnie, ty wciku.
Ło, 10 diaksów i jabłuszka.
Ej, to daj moje diaksy. A ja diaksy i moje jabłuszka. Ej, do mnie, włóż do skrzynki jabłuszka.
Masz.
Do skrzynki jabłuszka.
A ja mam 48 bloków diaksowych.
Jezu, nie topesz.
Jezus, ale się wystraszyłam.
Około siebie.
O, Oluś, popatrz, już.
Siema.
Olek. <laughs> Heju.
Uhu.
Siema, mam diaksy.
Hejo.
Heju. <laughs>
Co to było? Nie topesz tu lata.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Nie no, bo ja cię...